Witamy Państwa po przerwie w programie Galaktyka Pomerania. Ja się nazywam Borys Specjalski.
Ja się nazywam Luiza Bośniak i już do Państwa wróciłam, bo mnie nie było. Może Państwo zauważyli, może nie. Borys powiedział, że nie zauważył w ogóle.
Ja nie widzę żadnej różnicy.
Powracamy do Państwa, tak jak obiecywaliśmy na samym początku programu. Teraz będzie piłkarsko-sportowo. Jest z nami już nasz kolejny dzisiejszy gość. Witamy serdecznie, pan Jarosław Och, prezes Stowarzyszenia Kibiców Pogoni Szczecin.
Witam serdecznie. Portowcy, bo to warto dodać zawsze.
Portowcy. Warto podkreślić portowcy. Ustalając nasz przebieg rozmowy przez telefon, mówiliśmy między innymi o tym, że został niedawno odwołany mecz Pogoni Szczecin z Energy Cottbus. Po prostu że dlatego, że niemieccy kibice, niemiecka policja boi się polskich kibiców. Ile w tym prawdy?
No, według nas tak naprawdę tutaj no, prawdą jest oczywiście to, że ten mecz miał się odbyć i się nie odbył. Tu niemiecka strona podała oczywiście, że to z naszego powodu tutaj, że kibice jak najbardziej tu boją się jakichś najazdów szczecińskich kibiców w Niemczech. No to akurat tutaj nie mogę się zgodzić, bo mówię, no, żadnego najazdu tak naprawdę nie planowaliśmy, żadnych awantur tam tutaj też nikt nie planował, tak jak zostało to tam gdzieś w mediach podane. No, ciekawa, kuriozalna troszeczkę sytuacja tak naprawdę, bo no mówię, no, podejrzewam, że staliśmy się po prostu wymówką ze względu na to, że no, tu odpowiednicy naszych działaczy piłkarskich nie byli w stanie po prostu odpowiednio przygotować tego meczu i zorganizować go po prostu.
Słyszałem natomiast, że już za ten brak meczów Cottbus zostaliście Państwo przeproszeni.
Tak, zostaliśmy przeproszeni, co prawda nie przez działaczy Energii, ani nie przez niemiecką policję, a chcielibyśmy, bo mówię, no byliśmy pretekstem tylko do odwołania tego meczu, ale zostaliśmy przeproszeni, a zarazem zaproszeni do rozegrania meczu z kibicami tutaj, odpowiednikami naszymi z Niemiec. No, ciekawa inicjatywa, tak naprawdę rozważamy ją. Być może faktycznie dojdzie do skutku ten mecz pomiędzy kibicami obu drużyn i będziemy mogli pokazać wszystkim, że tak naprawdę to nie kibice są problemem w Niemczech, nie kibice tutaj byli tym problemem.
A czy jest jakaś teoria na temat tego, czy może była jakaś inna przyczyna, że to była tylko wymówka z tymi kibicami? W tym samym czasie odbył się, zdaje się, inny mecz.
To znaczy, no, innej teorii my nie znamy tak naprawdę, bo tak zostało nam tu przedstawione do klubu też taki, z tego co wiem, faks trafił faktycznie, że po jakiejś tam naradzie w Niemczech została tutaj podjęta taka decyzja. No to jest ciekawa też sytuacja, ponieważ ja rozmawiałem z prezesami Pogoni, którzy powiedzieli, że sparring partnera wybiera się 3 miesiące wcześniej. Ten mecz był planowany od listopada, został odwołany bodajże 3, bodajże 4 dni chyba przed plan, tutaj plan 4.
4 dni przed został odwołany z Hertą Berlin z tym U23, a był planowany w listopadzie. Ja mam przynajmniej takie informacje.
W listopadzie był planowany Energy Cottbus i on został chyba bodajże w środę, a miał być się odbyć w niedzielę.
No i zarazem automatycznie Niemcy podali po prostu, że faktycznie mają już nowego sparring partnera z Czech i tak naprawdę Pogoń zostawiła postawiona po prostu gdzieś tam pod ścianą. No, nie gramy, mamy nowego, wyszukajcie innego.
A czy Niemcy kibice, niemiecka policja boi się dlatego może, przynajmniej ja tak sobie czytając w internecie, szukając jakichś tam informacji na ten temat, boi się dlatego, ponieważ Pogoń Legia, jedna rodzina można powiedzieć, no i wcześniej były zamieszki spowodowane przez kibiców Legii, no i podobno jakieś tam takie pogłoski doszły do niemieckich kibiców, do niemieckiej policji i dlatego oni się podobno boją. Czy to jest prawda?
No ja się tylko uśmiechnę, faktycznie mamy zgodę z Legią, to się zgadza, wieloletnią. No ale wie pani, dzisiaj jeżeli czytamy, że ktoś gdzieś znalazł na internecie, tak naprawdę nie wiadomo do końca kto, bo tak nie było to precyzyjnie podane. Znalazł jeszcze na internecie, gdzie można tak naprawdę znaleźć wszystko, to dziś na swój temat też możemy wiele w internecie znaleźć rzeczy. No i czy one są prawdziwe? No to ja pozostawiam naprawdę wielkie trzy kropki, bo dzisiaj, no jeżeli taki to jest główny powód, to jest tylko śmieszność, brak profesjonalizmu, abym powiedział nawet brutalnie amatorstwo po prostu działaczy Energi Cottbus.
A czy takie sytuacje często się zdarzają, że ze względów bezpieczeństwa albo no takich wymyślonych bardziej względów bezpieczeństwa mecze są odwoływane? To jest częsta sytuacja, czy to takie kuriozum właściwie?
No ja się spotkałem pierwszy raz tak naprawdę z czymś takim, że mecz został tutaj no, nierozegrany ze względu na to, że ktoś gdzieś znalazł coś na internecie. Ja wiem, że Niemieccy tutaj odpowiednicy, znaczy niemieccy policjanci kontaktowali się tutaj z policją ze Szczecina z zapytaniem, czy mają jakieś informacje, coś na ten temat. Wiem, bo rozmawiałem z jednym dziennikarzem w Szczecinie, który powiedział, że również strona tutaj polska powiedziała, że takiej informacji nie ma, no, do nich nie docierały takie sygnały, więc mówię, no my staliśmy się tak naprawdę pretekstem, żeby nie rozegrać tego meczu, a nie byliśmy problemem.
Ale skoro Niemcy, niemieccy kibice, niemiecka policja i tak dalej boją się kibiców polskich, no to jak w takim razie może dojść do euro?
Nie mówmy, że kibice się boją, bo kibice nas zapraszają tak naprawdę, więc nie, do rozegrania meczu między kibicami.
Na ustawki.
Wie pani co, ja nie wiem, no Euro na pewno zostanie rozegrane, bo to na pewno zostanie rozegrane, to jest duża impreza. No to też jest ciekawe, no to jeżeli dziś mielibyśmy tak odwoływać, jak Niemcy odwołali ten sparring, bo się boją kibiców, bo przeczytali coś na internecie, to faktycznie można by się ładnie tylko uśmiechnąć i zadać pytanie, jak to Euro będzie rozegrane, gdzie przyjedzie tak naprawdę cała Europa. Przecież w Niemczech też rozegrane były przecież wielki turniej Mistrzostwa Świata w 2006 roku i udało się to zorganizować, więc no...
Ale tak mocno generalizując, nie można też powiedzieć, że kibice nie są bez winy. Dosyć często słyszy się o różnego rodzaju bójkach w całej Polsce. No więc może tutaj zadziałał po prostu fakt tego, że jesteśmy z Polski i jako generalizowanie, jako pogląd na wszystkich kibiców z Polski niemiecka policja zareagowała w ten sposób.
Być może, aczkolwiek daleki byłbym od generalizowania tak naprawdę, no bo wie pan, no trudno gdzieś tam, za przeproszeniem, obrywać za kogoś innego, no Takie generalizowanie to też jest takie utrwalenie pewnego stereotypu kibica. No my dziś z tym walczymy jako to zorganizowane środowiska, jako stowarzyszenia i nie chcielibyśmy, żeby taki faktycznie stereotyp utrwalać i taki stereotyp promować kibica jakieś tam z lat 90.
Odchodząc już może od tych ustawek, bijatyk, kibiców, niedawno wy jako klub, jako stowarzyszenie kibiców złożyliście petycję odnośnie zmodernizowania stadionu przy ulicy Twardowskiego.
Przy Twardowskiego.
Aż się tutaj tak?
Jak najbardziej jest to jedna z inicjatyw, które prowadzimy od dłuższego czasu. Jesteśmy tutaj między innymi współorganizatorem tej akcji Stadion dla Szczecina, Nowy Stadion dla Szczecina. W ostatnim czasie złożyliśmy taką kolejną inicjatywę, gdzieś tam rozszerzając to, między innymi tutaj jest też z prezesem Pogoni, który poparł bardzo mocno te nasze działania, żeby faktycznie w 2012 mocno zorganizować, mocno zmodernizować przede wszystkim ten stadion, no, który dziś jest w fatalnym stanie i który no, w przypadku awansu Pogoni do Ekstraklasy, a mamy nadzieję chyba wszyscy, że tak się stanie, no może być nam trudno tam rozgrywać jakiekolwiek mecze na poziomie po prostu Ekstraklasy, więc no, tu trzeba.
A ile środków mniej więcej potrzeba na to, żeby ten stadion doprowadzić do takiego stanu, w którym klub Pogoni będzie mógł występować w Ekstraklasie?
To znaczy ja panu takich dokładnych rozliczeń nie dam, ponieważ nie jestem budowlańcem i no ciężko by mi było to szacować, ale z takich informacji, które gdzieś tam do nas docierały, to jest około takich 15-20 milionów, w zależności tak naprawdę od inwestycji, które mogłyby się rozpocząć i które by nastąpiły, żeby, to mówię, to zależy, jak chcemy przygotować ten stadion, wie pan, można przygotować ten stadion pewnie i za 5 milionów, tylko no zadać pytanie, co tam będzie zrobione, żeby faktycznie tutaj poprawić bezpieczeństwo, poprawić jakość oglądania tych spotkań, poprawić no sam jakiś komfort po prostu tych spotkań rozgrywanych w Szczecinie, to wydaje mi się, że to będzie taki koszt około 20 milionów, to już naprawdę wystarczająco by było.
Mhm.
Siedzonka, zadaszenie, nowe toalety, praktycznie wszystko trzeba by było robić tam od początku, to jest standard.
To jest standard w Ekstraklasie, więc to trzeba by zrobić, udrożnić drogi, zrobić w ogóle te drogi, dojścia. No mówię, to jest standard w Ekstraklasie.
Ale dzisiaj Pogoń rozegrała sparring z Bielsko-Białą, z Podbeskidziem, wygrali, Adam Frączczak strzelił gola, także może jeszcze będziemy jedną nogą w Ekstraklasie, bo Podbeskidzie jest w Ekstraklasie, skoro udało się wygrać.
Dokładnie, dokładnie. Znaczy, no to wszyscy wierzymy, wszyscy tego chcemy, to nie jest jakiś cel, który gdzieś tam jest zaginiony, to jest cel, który jest postawiony chyba wszystkim. No i którzy wszyscy raczej no, wspierają, żeby Pogoń była w tej Ekstraklasie. Mówię, ja mam nadzieję, że też władze miasta oglądają nas dzisiaj, że też będą wspierać tak naprawdę nie tylko tą inicjatywę modernizowania nowego stadionu, modernizowania, przepraszam, stadionu, ale także budowy nowego stadionu, bo to też jest kluczowe.
Podpisy można podpisywać, petycje można podpisywać do 1 lutego, tak? No.
Nie, nie. Podpisy zbieramy przez miesiąc, zaczęliśmy 11 stycznia. Chcielibyśmy zebrać jak najwięcej tak naprawdę podpisów do 11 lutego. I
Podpisy za modernizacją obecnego stadionu.
Za modernizacją jak najbardziej, aczkolwiek tak jak też tu jest warte podkreślenia, modernizacja, ale także budowa nowego stadionu, bo dzisiaj jest nam potrzebna modernizacja, żeby Pogoń mogła grać w Ekstraklasie. To jest 2012, bo następna runda się zacznie. I cały czas chcemy, żeby ten stadion jednak nowy powstał w Szczecinie, żeby Szczecin dziś jako miasto także dążyło do jakiejś tam wyższej ekstraklasy w sensie tutaj obiektu, bo to, że dzisiaj mamy euro w Polsce, no może nie dzisiaj, w tym roku, to też powoduje, że po prostu te obiekty się w całej Polsce modernizują, powstają i chcielibyśmy być tak naprawdę chyba dzisiaj wszyscy jakąś drugą klasą po prostu jako mieszkańcy.
Przeciwnicy tego typu działań mówią jednak, że w innych miastach, innych klubach kluby z ekstraklasy mają dużych sponsorów, których stać na tego typu wydatki. U nas jednak musiałoby to wszystko finansować miasto. Czy to nie jest trochę tak, że tutaj będziemy musieli wybierać pomiędzy tym, a na przykład, tak jakby różni populistyczni radni powiedzieli, remontem szkoły?
Ale proszę mi pokazać te miasta, gdzie inaczej, proszę mi pokazać te kluby, gdzie same zbudowały stadiony. Tak naprawdę dzisiaj nowe stadiony powstają pieniędzmi miasta i mówię, to ma być obiekt miejski dla mieszkańców, więc dziwne, żeby naprawdę tak naprawdę sponsorzy czy włodarze Pogoni budowali stadion, który będzie służył tak naprawdę przede wszystkim mieszkańcom regionu Szczecina, nam wszystkim.
Ale na pewno są też słowa krytyki. Nie wierzę, że są tylko same pochwały, że tak wszystko będzie wyglądało. Są też na pewno ludzie, którzy mówią, że nie, że kibice na pewno znowu powyrywają te siedziska, znowu zostanie wszystko zdewastowane, że brzydko mówiąc kibole będą się między sobą bili. Wiem też, że wy jako kibice, jako stowarzyszenie chcecie, żeby zostały ściągnięte te barierki łączące między sektorami, ponieważ to wygląda jak w klatce. Ale są, mówię, krytycy, którzy mówią, że nie, że wszystko ma zostać, ponieważ to i tak w ogóle nie ma sensu, bo i tak wszystko zostanie zniszczone.
Ale to bardzo dobrze, wie pani, ja się cieszę, jak ktoś krytykuje, bo to też pokazuje, że są dwie strony i można tutaj się spierać, za przeproszeniem, merytorycznie argumentami. Ja podejrzewam, że no w każdym jakimś tam działaniu dzisiaj są zwolennicy, są przeciwnicy. Jeden chce, żeby się kościół drugi budował, drugi szkołę, a trzeci chciałby, żeby się stadion. No, ja na przykład nie jestem zwolennikiem budowania filharmonii, ale wcale tego pomysłu nie krytykuję. Mówię, to mówię, mi się wydaje, przynajmniej takie jest moje twierdzenie, że to dobrze, że są dzisiaj krytycy, bo można się spierać merytorycznie argumenty.
A gdybyśmy mogli tak pomarzyć, mieć nieograniczone środki, jaki, który ze stadionów już zbudowanych w Polsce najbardziej wam się podoba, jaki byście widzieli w Szczecinie?
Stadion przy Bułgarskiej.
Wie pani co, miałem okazję być, miałem okazję być nawet nie raz bodajże, aczkolwiek chyba on do najlepszych nie należy, tam jest też dużo problemów, tam jest między innymi z murawą, wysoki koszt budowy.
Też byłam.
Mi się wydaje, że dzisiaj w Polsce taki faktycznie przystosowany dla Pogoni odpowiedni stadion to by był dzisiaj warszawskiej Legii. To jest faktycznie bardzo fajny stadion i taki odpowiadający tutaj no, potrzebom Szczecina.
Już odchodząc od stadionów, powróćmy może do meczów, do kibiców. Ja pamiętam jeszcze, jak ja byłam w liceum, tak, to jeszcze kiedyś było, i chodziłam na mecze.
To było dawno.
A to było gdzieś tak rok Czwarty, piąty powiedzmy, chodziłam na mecze i pamiętam do tej pory, jak był mecz ze Szczakowianką Radą, coś takiego było kiedyś?
Jaworzno, RKS Radomsko.
Jaworzno. I tam było około 19 czy 20 tysięcy ludzi. Teraz już takich tłumów nie ma na meczach. Ile teraz jest kibiców? Ilu się możemy spodziewać?
Wie pani co, tak naprawdę to jest też różnie, bo to też pokazuje, jaki jest przeciwnik. Ja znam takie mecze, gdzie przychodzi 3-4 tysiące ludzi, ja znam takie mecze, gdzie przychodziło 8-10 tysięcy ludzi w ostatnich tutaj rozgrywkach. Umówmy się też, że pierwsza liga to nie jest ekstraklasa i stary stadion, który tak naprawdę od lat nie jest modernizowany, też nie zachęca do tego, żeby dzisiaj przychodzić. Jakby miała pani chodzić do kina z lat 80., a wybrać nowoczesny, tak jak tutaj jest na górze multikino, to na pewno wybrałaby pani ten nowy obiekt i on by był dużo bardziej zachęcający niż ten stary obiekt, gdzie wchodząc, no, można już z niego tak naprawdę wyjść. Mówię, ekstraklasa, nowy stadion i niech pani uwierzy, że będzie pani jeszcze raz chciała iść na ten stadion i wrócić na niego.
To na pewno, bo ja lubię chodzić na mecze i zawsze chodziłam i lubiłam chodzić, tylko teraz nie mam z kim, nie mam kompana. Będzie ze mną chodził?
No, jest kolega, także no, ja mogę tylko zaprosić.
Będzie ze mną chodził na mecze?
Będziemy chodzić na mecze. Nie ma innego wyjścia.
Będzie.
Zwłaszcza, że w tym sezonie trzymamy kciuki bardzo mocno za Pogoń.
No, wszyscy, tak jak podkreśliłem, i ja mam nadzieję, że za pół roku, jeżeli się spotkamy jeszcze raz, to będziemy rozmawiali o Ekstraklasie, nie o pierwszej lidze, bo mówię, to jest cel chyba dla wszystkich.
Jest tutaj jakiś ultimatum teraz, że jeżeli dostanie się Pogoń do Ekstraklasy, to do jakiegoś konkretnego terminu ten stadion musi być zmodernizowany?
To znaczy, to jest wymóg tak naprawdę przepisów PZPN-u i tutaj bezpieczeństwa między innymi, więc taki wymóg jest. Jeżeli, mówię, nie chciałbym ja stawiać, bo ja nie mogę stawiać ultimatum, ale te ultimatum za przeproszeniem stawiają wymagania po prostu no, gospodarza rozgrywek.
Dziękujemy panu bardzo, no na pewno wszystko już wiemy.
Dziękuję również.
Wiemy, co się będzie działo ze stadionem, no za chwilę będziemy jeszcze mieć wiadomości z drugiego źródła, bo za chwilę u nas będzie prezes Mroczek. My życzymy, czego możemy życzyć portowcom, Stowarzyszeniu Kibiców Pogoni? Tego stadionu chyba.
Chyba stadionu i dalszego rozwoju tak naprawdę.
A więc tego życzymy.
No to tego życzymy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
I jesteśmy już z powrotem po bardzo króciutkiej przerwie, tak jak zapowiadaliśmy, dalej zostajemy w klimatach sportowych Pogoń Szczecin, a z nami jest już prezes Pogoni Szczecin. Witamy serdecznie, pan Jarosław Mroczek.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie. Dalej zostajemy w klimatach Pogoni Szczecin i dalej będziemy rozmawiać o stadionie. Czego się możemy spodziewać? Wiemy już mniej więcej od kibiców, jak kibice to wszystko widzą. Czego się możemy dowiedzieć od głównej osoby chyba z Pogoni?
No od klubu to tak za wiele się nie dowiemy, bo dowiemy się najwięcej chyba od Urzędu Miasta, od MOSiR-u. Natomiast my jako klub jesteśmy tym organem, który występuje o licencję na grę w danej klasie i z tą licencją związane są określone wymagania i te wymagania musimy spełnić. Także to jest ten wymóg, który my realizujemy. Przy czym, szczerze mówiąc, te wymagania nie są tak dla Państwa pewnie interesujące, bo 95% tych wymagań to związane jest z finansami, a nie z infrastrukturą. Infrastruktura to około 5% oczekiwań, że tak powiem, komisji licencyjnej.
Z finansami,
Ze stanem spółki, z jej wiarygodnością, z brakiem zaległości w stosunku do ZUS-u, do organów Urzędu Skarbowego, z niezaleganiem w stosunku do piłkarzy, ba z pewną perspektywą finansową na najbliższy sezon, czyli z gwarancją, że będzie się miało pieniądze na to, że...
czyli wymagania są wyższe właściwie niż wobec banków, tak żeby kryzysu nie było <laughs> wśród klubów sportowych.
No trochę tak, można powiedzieć, że trochę tak. Wiem, że jakieś 3 czy 4 dni temu, zdaje się, było takie spotkanie w Warszawie, tam od nas człowiek też oczywiście był, dotyczące zmian w tych wymaganiach licencyjnych i ten akcent na te zdrowie finansowe był bardzo silnie położony, także myślę, że w tym się przede wszystkim będziemy musieli wykazać.
Tak żeby nie było żadnego klubu, który by Grecję przypominał.
O właśnie, tak.
<laughs> Lepiej nie.
Myślę, że tak.
A jak pan podchodzi do tego, tak jak już rozmawialiśmy przed chwilą tutaj z prezesem stowarzyszenia, do tego nowego stadionu, który ma zostać wbudowany, zmodernizowany, bo może nie nowy stadion, ale ma zostać, jest, tak jak mówiliśmy, dużo głosów za, ale jest też dużo głosów krytyki. Czy faktycznie może tak być, że kibice w ramach szału, furii podczas meczu, powiedzmy tak, Pogoń wejdzie już do Ekstraklasy, czego życzymy, będzie mecz z Lechem Poznań, z największym, można chyba tak powiedzieć, wrogiem, no i wtedy kibice, no nie wiem, coś im się nie spodoba, zaczną wyrywać, zaczną dewastować to.
Nie, no ja szczerze mówiąc zupełnie w to nie wierzę, bo myślę, że kibice, podkreślam, to tak bardzo utożsamiają się z miejscem, w którym gra Pogoń Szczecin i to jest ich drużyna, że nie będą niszczyli tego swojego gniazda.
Czy tak może być?
No to jest jakiś absurd dla mnie i Jakby kierowanie się w decyzjach ewentualnym, potencjalną taką możliwością jest absolutnie błędem. Natomiast ja na to patrzę, na tą modernizację zupełnie inaczej. Mnie jakby jako prezesa klubu interesują oczywiście kwestie licencji przede wszystkim, teoretycznie oczywiście, ale tak naprawdę zależy mi na tym, by ci kibice, którzy zasiadają na trybunach, zasiadali w przyzwoitych warunkach. No to jest jakby najistotniejsze, bo z perspektywy mojej, czyli człowieka, który idzie do budynku tego VIP-owskiego, siedzi sobie pod daszkiem tam wygodnie, w przerwie może wyjść tam do wnętrza, gdzie jest ciepło i przyjemnie, jest super i teoretycznie w zasadzie no nie powinno mnie to interesować, ale szczerze mówiąc namawiam tych decydentów, którzy często przychodzą na mecz i w takich warunkach właśnie bardzo dobrych siedzą tam z nami razem, żeby poszli na te trybuny i usiedli na tych brudnych, obskurnych, połamanych krzesełkach, na tych tragicznych przejściach, gdzie można się wywrócić o połamane chodniki.
No właśnie.
No, ten wygląd tego stadionu, tej części, na której siedzą kibice, urąga przyzwoitości, tak bym powiedział.
To może na którymś meczu trzeba zamknąć po prostu tą strefę VIP. Niech wszyscy usiądą tam, gdzie siedzą kibice.
Ja myślę, że takich argumentów nie trzeba stosować. Ja pamiętam na jednym spotkaniu z jednym z wiceprezydentów, nie będę już wymieniał nazwiska, kiedy mówiłem o tym, o tej konieczności modernizacji właśnie z tego powodu, pan prezydent był uprzejmy powiedzieć, że no, to jest takie troszeczkę granie na uczuciach wyższych, to znaczy, że próbuje tutaj wykorzystać coś przeciwko w zasadzie czemu nie można protestować, ale a musimy mówić o rzeczywistych pieniądzach, które są na tą modernizację i mieć świadomość, że tego zrobić zupełnie tak, jak oczekują kibice, nie możemy. A ja szczerze mówiąc odpowiedziałem, że mało mnie to interesuje. Nadszedł czas, kiedy nie możemy tego odwlekać. No, robimy basen, robimy filharmonię, robimy mnóstwo fajnych inwestycji w Szczecinie, prawda? Bardzo fajnych. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy.
Halę widowiskową trzeba wspomnieć, bo to jest też sportowy obiekt.
Tak. To musimy zrobić również to miejsce. Musimy zrobić je tak, żeby ludzie czuli się tam tak, jak się czują ludzie w XXI wieku, a nie jak w epoce głębokiego Gierka. No naprawdę się to skończyły się już te czasy, tak?
No co w takim razie z tym takim uczuciem rozdarcia pomiędzy modernizacją tego stadionu a budową nowego?
Byłeś na meczu?
Bo mówi się, a po co modernizować ten, kiedy nowy kiedyś też będziemy budować?
Nie, tu nie ma rozdarcia. Nie, nie ma tutaj rozdarcia żadnego, dlatego że ja akurat doskonale rozumiem, bo się zajmuję tym zawodowo, inwestycje na czym polegają, o takim rozmiarze tam rzędu 200, 300, 400 milionów złotych. To nie są procesy, które są realizowane w ciągu roku od decyzji, tak? No to trzeba 4, 5 lat często, pewnego montażu finansowego, pewnych badań, działań, analiz i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście trzeba to robić, nie wolno tylko o tym mówić, tak? Natomiast ewidentnie to trwa. Skoro wiemy o tym, że przez najbliższych 4-5 lat, chociażbyśmy jutro mieli decyzję o tym, że ten stadion może jego proces budowy może się zacząć, to i tak 5 lat będziemy czekali na otwarcie. No to nie pozwólmy, żeby przez następnych 5 lat ludzie siedzieli w takich prymitywnych warunkach. To nie są z punktu widzenia miasta, z punktu widzenia obywateli, którzy płacą podatki, przecież te pieniądze, które są przeznaczane na hale, na inwestycje drogowe, na filharmonię, to są rezultat fragmentów pitów, które płacimy my wszyscy obywatele. Część z tych pieniędzy bezwzględnie trzeba przeznaczyć na stworzenie lepszych warunków do oglądania meczów Pogoni Szczecin.
A nie obawia się pan tego, że w sytuacji, kiedy wyremontujemy stary stadion przy Twardowskiego, potem trudno będzie podjąć decyzję o budowie nowego, bo przecież mamy taki ładny stadion, to po co budować nowy?
Nie, dlatego że no ten stadion poza boiskiem, fajną płytą, bo tutaj chcę podkreślić, że jest to bardzo dobra płyta, podgrzewana, świetnie utrzymywana przez MOSiR. Tutaj duża zasługa pracowników MOSiR-u, że ona jest w takim stanie. To wszystko, co możemy zrobić, znaczy zmienić siodełka, zrobić jakieś lekkie zadaszenie, to jest naprawdę rzecz tymczasowa. Z tym nie będzie można żyć. My proponujemy, żeby to zrobić tylko dlatego, żeby dotrwać do nowego stadionu, a nie po to, żeby to trwało wiecznie. Chociaż wiem, że stare polskie przysłowie mówi, że prowizorki są najtrwalsze. W tym wypadku na pewno tak nie może być.
Ja jestem za tym, żeby zmienić schody, ponieważ one są tak strasznie strome w dół, że no, na obcasach nie zejdziesz stamtąd.
Tak, no.
Nie próbowałem i nie będę.
Znaczy, tych wad jest tam tak wiele, wie pani, bo jak ludzie niepełnosprawni mają się poruszać? Przecież to są jakieś horrory w ogóle. My nie rozumiem, jak włodarze miasta tego nie mogą nie brać pod uwagę. To nie jest tak, że tylko do Urzędu Miasta, czy do hali nowej, czy do filharmonii będą przyjeżdżali ludzie, którzy na przykład mają kłopot z poruszaniem się. No trafiają też na stadion, tak? Dlaczego oni nie mają mieć tam stworzonych warunków przyzwoitych? Za przeproszeniem, jak muszą iść siusiu zrobić dzisiaj. Ja pamiętam, dostałem takie kiedyś pismo z policji, to już był no, żenująca sprawa. Proszono mnie o to, żeby zidentyfikowano kibica, który sikał pod płotem, tak? I proszono mnie, żebym ja jako prezes wydał zakaz stadionowy. A ja napisałem do pana komendanta, po pierwsze, z jakiej racji ja, bo ja nie jestem sądem, a po drugie, jak on może o to prosić? Może by zajął się budową toalety dla tych kibiców. No gdzie mają to robić ludzie, którzy przychodzą w takiej ilości na stadion i mają, nie wiem, tam 15 oczek do skorzystania, tak?
I pan miał go zidentyfikować?
Proszę?
Pan miał zidentyfikować, dobrze zrozumiałam?
Nie, nie, był zidentyfikowany, ale ja miałem go ukarać, bo policja niestety nie miała narzędzi do tego, żeby to zrobić.
A, był zidentyfikowany, ja zrozumiałam.
A ja oczywiście, znaczy w ogóle nie biorę pod uwagę możliwości mówienia i karania kogokolwiek, bo ja się zajmuję biznesem, a nie jestem sądem, tak?
No i
A co z tymi ogrodzeniami? Przepraszam, muszę się jeszcze zapytać, co z tymi ogrodzeniami? Ponieważ do tej pory się mówi, że te ogrodzenia są bardzo wysokie, tak jak już się pytaliśmy wcześniej tutaj z stowarzyszenia.
No tak, jest to nasz też taki apel, po prostu to trzeba wyciąć.
Co z tym?
No jakby tych przykładów w Europie mamy tak mnóstwo, że brak ogrodzeń nie powoduje większej agresji, tylko wręcz przeciwnie, powoduje to to, że ludzie zachowują się przyzwoicie.
To wygląda jak klatki, sektor klatka.
Proszę Zobaczyć, ja jak nastałem rzeczy, jako prezes, jednym z pierwszych rzeczy było poproszenie firmy, która ochrania mecz w czasie, znaczy, który ochrania tą imprezę masową, która jest meczem, o to, by nie ubierali się w stroje paramilitarne. Proszę mi wierzyć, że musiałem bardzo długo przekonywać tego prezesa tej firmy, żeby zechciał tak zrobić. A ja uważam, że sam wygląd tych ludzi, prawda, którzy są poubierani w jakieś czarne, nie wiem, kajdanki gdzieś tam <laughs> zwisają pałka, to prowokuje do pewnych agresywnych zachowań. Jeżeli nałożą pomarańczową tą taką kurteczkę i będzie tam napisało, że to jest służba informacyjna albo steward, myślę, że ten poziom agresji od razu się zmniejszy. I rzeczywiście tak się stało, to znaczy udało się namówić. Ja bym marzył, żeby w ogóle to byli panowie w krawatach, elegancko ubrani, uśmiechnięci, gotowi pomóc tym kibicom. To do tego ta ochrona powinna służyć, tak?
Kibice są na pewno 12. zawodnikiem i trzeba o nich dbać po prostu, no bo jak nie będzie zawodników, to nie będzie kibiców, nie będzie zawodników.
Oczywiście, że tak. Oczywiście. A w ogóle ta piłka jest dla kibiców. To nie jest tak, że przecież ci piłkarze grają po to, żeby się cieszyć tym graniem.
Kibice grają dla siebie.
Nie, ich granie byłoby bez sensu, gdyby nie przychodzili kibice, tak?
No więc w takim razie, żeby te warunki były dobre, potrzebny jest nowy stadion. A jakie Pana zdaniem są realne szanse na to, żeby w ciągu 5 najbliższych lat ten stadion powstał?
No dla mnie słowo prezydenta jest święte. Jeżeli prezydent powiedział, że zbuduje ten stadion, to ja publicznie oświadczam, że ja w to wierzę.
Pojawia się natomiast wiele wątpliwości, bo tutaj też prezydent Krzystek mówił już o tym, że właściwie decyzja została podjęta, stadion powstanie w okolicach Dąbia. Tutaj bardzo wiele krytycznych komentarzy można usłyszeć o tym, że te grunty tam są grząskie, że ten stadion się będzie zapadał. Jak to jest? Czy są tutaj jakieś profesjonalne analizy na ten temat?
Znaczy, nie chciałbym się wypowiadać na ten temat, czy on się będzie zapadał, czy nie, bo to jakby chyba, bo nikt, myślę, że nie zdecyduje się na budowę stadionu, jeśli nie będzie miał pełnej wiedzy o tym, czy ten stadion się zapadnie, czy nie, tak? Natomiast rzeczywiście pan prezydent Krzystek wielokrotnie mówił o tym, że sugeruje, ja myślę, że nie używa jednak stwierdzenia, że decyzja zapadła i na pewno tam będzie stadion, tak? Natomiast jest głęboko przekonany o tym, że to jest najlepsze dla tego stadionu miejsca. Ja, szczerze mówiąc, namawiam go cały czas, żeby zmienił zdanie, żeby spojrzał przyjaznym okiem na Twardowskiego, dlatego że to jest historia Pogoni, to jest miejsce, gdzie tradycyjnie ludzie, mieszkańcy Szczecina, kibice chodzili na te mecze.
No tak, ale czy da się budować stadion przy Twardowskiego, jednocześnie nie zamykając starego, gdzie wtedy będą grali?
Znaczy technicznie jest to możliwe oczywiście, bo ten stadion nowy musiałby być zlokalizowany w innej płaszczyźnie. Ze względu na nowe przepisy UEFA on nie może tak jak ten stoi stadion być zlokalizowany, ale musi być praktycznie w prostopadłej linii do tego starego i on musiałby być nieco przesunięty do tyłu. Natomiast co innego jest istotne. Pan prezydent ma określone argumenty, ja się z nimi zgadzam. To jest aktywizacja prawobrzeża i tak dalej, i tak dalej. Są to rzeczywiście plusy. Ale ta lokalizacja ma oczywiście też minusy. Sami państwo mówiliście o tej fatalnym podłożu. Rzeczywiście są tam badania, będą potrzebne wbijanie pali nie za 5 milionów, nie za 10, ale pewnie za 20, a może za 40 milionów złotych, tak? To w sposób radykalny podnosi koszty. Ja mówię tak, sprawdźmy najpierw jeszcze raz obie lokalizacje, zróbmy zestawienie tych plusów i minusów i wtedy podejmijmy decyzję, tak? Kiedy ostatnio rozmawiałem z panem prezydentem Krzystkiem, obiecał mi, że przed podjęciem tej ostatecznej decyzji rzeczywiście taką analizę przeprowadzimy wspólnie, tak? Ja mu wierzę.
Panie prezesie, czas nam się już kończy. Ostatnie pytanie. Wejdziemy do Ekstraklasy?
Wejdziemy, to jakieś dziwne pytanie zadajesz.
Znaczy, proszę państwa, ja gorąco wierzę, że tak, bo gramy, walczymy o ekstraklasę, tak? No, nie ma innego celu, nie ukrywamy tego. Natomiast to jest tylko sport, to jest tylko piłka. Możemy naprawdę wyłożyć maksymalnie dużo pieniędzy, zrobić wszystko, a może się tak zdarzyć, że się nam nie uda, tak?
Ale kciuki wszyscy trzymamy.
Wierzymy, że Pogoń wróci.
Ale wierzymy i trzymamy kciuki, tak jest.
Dziękujemy panu bardzo
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
serdecznie.
Naszym gościem był pan prezes Pogoni Szczecin Jarosław Mroczek. Dziękujemy bardzo.
A to był program Galaktyka Pomerania.
Jesteś pewny, że mam wstać przy tych butach dzisiaj przy tobie? <laughs>
Proszę, pomogę ci. To był program Galaktyka Pomerania.
Tak.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za oglądanie nas dzisiaj.
Dziękujemy bardzo. Może się zniżę trochę. Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy już jutro o godzinie 17. Ja się nazywam Borys Specjalski.
Ja się nazywam Luiza Bośniak, zapraszamy Państwa jutro, a my będziemy w piątek? W piątek. Także zapraszamy Państwa.
W piątek.
Do zobaczenia.